Wielkie, wielkie brawa i okrzyki dla naszej pary młodej.
Nie mogę się doczekać wszystkiego, co jeszcze przed nami. Tych zwykłych dni i tych wielkich chwil. Ale teraz, najbardziej na świecie, czekam tylko na jedno. By za chwilę zostać twoją żoną.
Podszedłem, podszedłem z głupim żarcikiem na zasadzie idziemy do kina, a później powiedziałem, że jesteśmy w kinie i sobie poszedłem, a ona później podeszła i mnie zaprosiła.
Dwoje bliskich sobie ludzi postanowiło połączyć swoje marzenia.
Cokolwiek się nie osiągnie w życiu, to jak się patrzy na własne dzieci, na jakich ludzi wyrastają, to jest chyba największe osiągnięcie.
Jesteś moją największą miłością, moją bratnią duszą, najlepszym przyjacielem, moim wszystkim.
Niezależnie od tego, jak ciężko mi się na co dzień wstaje, czymś pięknym jest dla mnie codzienna pobudka obok ciebie i możliwość szepnięcia ci do ucha słów kocham cię.
Minęło już osiem lat, odkąd jesteśmy razem, a ja wciąż każdego dnia zakochuję się w tobie na nowo. Dziękuję ci za to, że jesteś, za twoją obecność, czułość i troskę, za każdy twój gest.
I dziękuję ci za twoją miłość oraz za wszystko, co dla mnie robisz.
Że od tej chwili pani Nikola Kinga Milczanowska i pan Krzysztof Raczyński są małżeństwem. Brawo!
Zdrowie Nikoli i Krzysztofa! Przywitajmy Nikolę i Krzysztofa w ich pierwszym tańcu!
Z całego serca dziękuję ci za to, że jesteś, za to, że mnie kochasz i za to, że każdego dnia sprawiasz, że jestem najszczęśliwsza na świecie.